Jedna tam z osób mi nie pasuje, bez żadnych zasad.
Do mnie pijesz?
Dla mnie pełny frajer i nie mam z tym żadnego problemu. No ale każdy musi zarabiać.
Ale o kim mówisz konkretnie?
Ale nie będę mówił o kim. No, przyjdzie czas. Dużo oklepie tym jęzorem, ma, na, pe na, na pewno ma sto procent więcej wrogów w Polsce niż ja. Nie lubię ludzi, którzy swoją popularność, swój biznes kreują na tym, żeby jebać ludzi. A on jest go, typem gościa, który ogólnie niszczy, blokuje, hejtuje ludzi. Powynajmował ludzi, którzy mają na Twitterze swoje konta. Ma trzysta lewych kont, kurwa, i manipuluje opinią publiczną, kurwa.
Tomeczku, spokojnie.
Nie, nie znam to. Którzy na Instagramie, on robi hejt. Jak chce, to zrobi takie komentarze, nie wiem, czy ci ludzie w ogóle o tym wiedzą, zrobi takie komentarze, że ktoś zrobi podobne przewinienie jak ja i zrobią tego, wręcz z niego zrobią, że ma iść do nieba. Mnie tak znegują, że nie mam nawet możliwości się bronić. Nie ma żadnego problemu. On jest jeszcze młody, ja jestem młody. Przyjdzie czas rozliczeń.
Ponapamy się troszkę, co?
Przyjdzie czas rozliczeń. Czuję się mocny. Ja przy tej kolejce też czuję się mocny.
I czuję po prostu dynamit w nogach.
Więc spokojnie. Mam jednego faworyta. Naprawdę rozerwałbym go na strzępy. Jak wygra Stano, jak wygram z tobą.
Ty, ty chyba z tańców wracasz jakiś, co? Czy nie?
Nie, nie wracam.
Baletów, dobra.
Nie.
Jestem. <laughs> Nie. Naprawdę. I to nie ja, bo to rozmawiam z wieloma piłkarzami, siatkarzami, piłkarzami ręcznymi. Pełny frajer bez żadnych zasad. Przyjdzie czas, rozliczę te rachunki oficjalnie. Oficjalnie, bo jest mega nieelegancki i w ogóle bez żadnych zasad. Pełna rura, jak to mówią.
The next day.
Na razie czat, jak widzę, żyje tym, że Tomasz Hajto obiecał mi za przeproszeniem wpierdol. No trudno. Wiadomość dla Tomasza Hajty jest taka, że ja nie potrzebuję pieniędzy, w związku z czym nie będę się z nim bił, chyba że on mnie po prostu napadnie, to wtedy może mnie pobić, to jego sprawa. Natomiast nie jestem tak zdesperowany finansowo jak on, żebym zakładał krótkie majtki i wychodził do ringu. Więc numer telefonu, dobra, to tyle jeśli chodzi o tego golasa.
Let's get ready to rumble!